On one occasion, a reporter asked Mother Teresa of Calcutta, now Saint Teresa, "Sister, you have been awarded the Nobel Peace Prize and many other honors throughout the world.
Pewnego razu dziennikarz zapytał matki Teresy z Kalkuty, dzisiaj świętej Teresy: siostro, otrzymałaś Nagrodę Nobla i wiele innych dowodów uznania w całym świecie.
You have founded two religious communities.
Założyłaś dwie wspólnoty zakonne.
Do you feel that you are a success?"
Wydaje ci się, że odniosłaś sukces?
To the question, Mother Teresa responded, "God is not interested in success. He is interested in faithfulness."
Na to pytanie matka Teresa odpowiedziała: Bóg nie jest zainteresowany sukcesami, jest zainteresowany wiernością.
When I think of Servant of God, Father Paul Smoluchowski, especially in this very place where his earthly remains are venerated, I think that in his heart he had the same sentiment.
Kiedy myślę o czcigodnym słudze Bożym, ojcu Pawle Smolikowskim, szczególnie w tym szczególnym miejscu, gdzie jego ziemskie resztki są czczone, myślę, że w jego sercu miał dokładnie to samo uczucie.
He would have never judged his life by successes, but rather by his faithfulness to do the will of God through his faithful response to his superiors.
On nigdy nie oceniałby swojego życia poprzez sukcesy, lecz raczej poprzez wierność pełnieniu woli Bożej, poprzez wierną odpowiedź na życzenia i polecenia własnych przełożonych.
He was a trailblazer and a great missionary, often struggling against great odds, political, social, financial, and religious.
Był pionierem i wielkim misjonarzem. Często walczył przeciwko wielkim przeszkodom politycznym, społecznym, finansowym czy religijnym.
When I read about Father Smoluchowski, one of the most important testimonies he gives us, I believe, is how he responded to the constitutional crisis, which began in March of the year 1902.
Kiedy czytałem o ojcu Smolikowskim, Uświadomiłem sobie, że jedną z ważniejszych świadectw, jakie nam daje, jest to, jak odpowiedział na kryzys konstytucyjny, który rozpoczął się w marcu 1902 roku.
In his desire to be faithful to the Vatican and to the Sacred Congregation, in the changes to the new constitutions, he began to share in the Passion of Christ in a new way.
W swoim pragnieniu, by pozostać wiernym Ojcu Świętemu i pracom świętej kongregacji we zmianach w naszych nowych konstytucjach, zaczął uczestniczyć w pasji Chrystusa w zupełnie nowy sposób.
The opposition throughout most of the congregation was so great that in October of 1903, he resigned as Superior General.
Opozycja w ramach całego zgromadzenia była tak wielka, że w październiku 1903 roku zrezygnował jako przełożony generalny.
In November, after his resignation was accepted by Pope Pius X, the Holy Father said these words to him in an audience: I bless you so that the Lord will comfort you, for we are human and often need consolation. I hope you see the fruit of all your hardship so that you will have the courage to carry on.
W listopadzie, gdy jego rezygnacja została przyjęta przez papieża Piusa X, Ojciec Święty skierował do niego w czasie audiencji następujące słowa. Błogosławię Cię, tak aby Pan Cię pocieszył, ponieważ jesteśmy ludźmi i często potrzeba nam pociechy. Mam nadzieję, że zobaczysz owoc wszystkich tych trudności, także będziesz miał odwagę, by iść dalej.
For me, this is one of the most significant moments of his religious life and testimony to his faithfulness to God.
Dla mnie to jest jeden z najważniejszych momentów jego zakonnego życia i świadectwo jego wierności Bogu.
He embraced the Paschal mystery that presented itself in this point in his life, and he did not die, but rose through grace to continue to do great things for the congregation and for God.
Objął paschalne mysterium, które stanęło przed nim w tym momencie jego życia i nie umarł, ale powstał dzięki łasce, aby nadal Czynić wielkie rzeczy dla zgromadzenia i dla Boga.
He showed us what hope and courage look like.
Pokazał nam, jak wygląda naprawdę nadzieja i odwaga.
I believe that our true judgment of a person is not when things are going well, when they are a winner according to the world, but when things are difficult and painful, and when it appears that they have been defeated.
Jestem przekonany, że osoby poznaje się naprawdę nie wtedy, kiedy rzeczy idą dobrze, kiedy są one zwycięskie według kategorii świata, ale kiedy rzeczy stają się trudne i bolesne i kiedy ci ludzie wydają się być pokonani.
This is the moment when the true character of the person comes forward, when the light of Christ shines through them.
To jest ten moment, kiedy prawdziwy charakter człowieka wychodzi na wierzch. Kiedy prawdziwe światło Chrystusa prześwieca przez niego.
Father John Iwicki wrote that Father Paul lived without rancor or recriminations.
Ojciec Jan Iwicki napisał, że ojciec Paweł żył bez żalu i nie oskarżał nikogo.
This is a sign of greatness and the integrity of a man who sought to do the will of God, to be faithful to God, and was not interested what the world thought was a success.
To jest znak wielkości człowieka, który szukał tego, by być wiernym Bogu i nie był zainteresowany w tym, co świat myślał o sukcesach.
Our gospel of this evening speaks to us of faith and the reality of hardship and the effects of sinfulness.
Ewangelia, którą usłyszeliśmy tego wieczoru, mówi nam o wierze, o rzeczywistości cierpień i o skutkach naszej grzeszności.
Jesus tells us that our example is important, our example of love and forgiveness, our example of right judgment and prudence, our example of compassion and justice, our example of doing the right thing despite the opposition or criticism.
Jezus mówi nam, że nasz przykład jest ważny. Nasz przykład miłości i przebaczenia. Przykład roztropności i właściwego sądu. Przykład współczucia i sprawiedliwości. Przykład robienia słusznych rzeczy niezależnie od opozycji i krytycyzmu.
This is what motivated Servant of God, Father Paul Smoluchowski, and we should be heartened on our journey in our faithful response to God by his example.
To właśnie motywowało czcigodnego sługę Bożego ojca Pawła Smolikowskiego. I my powinniśmy być podniesieni na duchu w naszym wędrowaniu, w naszej wiernej odpowiedzi Bogu przez Jego przykład.
I can imagine that throughout his life, Father Paul never did anything with the idea, this will be helpful for me to be declared a servant of God and one day to be beatified and canonized.
Jestem przekonany, że przez całe swoje życie ojciec Paweł nigdy nie zrobił niczego z następującą ideą. To będzie pomocne do tego, abym został ogłoszony czcigodnym sługą Bożym, a któregoś dnia błogosławiony, a nawet kanonizowany.
It was the furthest from his mind, as doing the will of God was primary and living his life faithfully as a resurrectionist priest.
Takie myślenie było jak najdalsze od jego rozumu. To, na czym mu zależało, to było czynienie woli Bożej i przeżywanie własnego życia jak najbardziej wiernie w zmartwychwstańczym charyzmacie.
Our first reading also reflects for me the spirit of Father Paul Smoluchowski, his wisdom and his Holy Spirit of discipline.
Pierwsze czytanie również odbija ducha ojca Pawła Smolikowskiego, jego mądrość i jego świętego ducha karności.
Indeed, God is the witness of his inmost self and the sure observer of his heart and the listener of his tongue.
Doprawdy Bóg jest świadkiem jego nerek, prawdziwym stróżem jego serca, tym, który słyszy mowę jego języka.
His purity of intention and his perseverance, even in the face of trial and suffering, lead us to show the fruit of wisdom in his life and the reality of the resurrection.
Czystość intencji i jego cierpliwość, nawet w obliczu cierpienia i trudności, pozwoliły mu pokazać owoce mądrości we własnym życiu i rzeczywistość zmartwychwstania.
This is the testimony he has left us.
To jest świadectwo, które nam zostawił.
Indeed, I believe that as Pope Pius X said to Father Paul, we have seen the fruit of his hardship so that we will have the courage to carry on.
I prawdę mówiąc, wydaje mi się, że papież powiedział do ojca Pawła nie te słowa, które cytowałem na początku, ale następujące.
Owoc jego trudności i cierpień, tak abyśmy my mieli odwagę iść dalej.
His legacy to us is great and is a source of courage, strength, and hope for us to be faithful to God always, to embrace the Paschal mystery as it intersects with our lives, and not worry about whether we may be considered as a winner or a loser in our world, but to quote the words of another St. Paul, to echo the words, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith.
Jego dziedzictwo jest niezmierzone. Jest źródłem odwagi, mocy i nadziei dla nas, abyśmy byli wierni Bogu w każdych okolicznościach, abyśmy obejmowali misterium paschalne, jak wkracza ono w nasze życie i nie martwili się o to, czy możemy być uważani za zwycięzców czy przegranych w naszym świecie. Ale, żeby zacytować słowa innego świętego Pawła, abyśmy z naszego życia uczynili echo tych słów. W dobrym boju walczyłem, wiary ustrzegłem.